Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie czwartego lutego w środę. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, dziękuję Wam z całego serca za to, że ze mną tutaj jesteście. I powiem Wam szczerze, że bez Was nie byłoby mnie. Bez Was nie tworzyłabym tutaj na kanale. Z całego serca dziękuję wszystkim osobom, którym się chce zostawić łapkę, którzy chcą napisać komentarz. Bardzo, z całego serca bardzo. Które mogą, bo to nie zawsze każdy może, ale mogą i chcą wesprzeć mój kanał. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Kochani, a teraz, a teraz <laughs> idziemy na jednego. A teraz sobie wylosujemy kartę z Kronik Akaszy. Zobaczymy. No właśnie, jakieś wesele by się przydało. Tak, w kwietniu jest wesele u mnie w rodzinie. I o, i karta nam wyleciała, aż pofrunęła. Co ta karta chce nam powiedzieć? Cień, kochani. Wyleciała też karta samoocena pod spodem. Zobaczcie. Samoocena i karta cień. Zajmiemy się tym cieniem. Ta samoocena była wczoraj. Więc jeżeli jest ktoś, kto nie odsłuchał wczorajszej karty, to odsłuchajcie dzisiaj. Odważnie staw czoła Twoim cieniom, a Twa dusza rozkwitnie. Oj, te nasze cienie, tak? Co to są te nasze cienie? Co to są te nasze cienie? Też kiedyś, słuchajcie, mówiłam, co to w ogóle dla mnie kiedyś wyjście z, ze strefy komfortu. Jak ja długo tego nie potrafiłam zrozumieć. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. <laughs> Jaką ja mam tu strefę komfortu? Oj, powiem Wam, że ze mną to ciężko jest, ale nie mogłam długo tego zrozumieć. Z tymi cieniami też tak było, że długo, długo do mnie nie dochodziło, o co tu w ogóle w tych cieniach chodzi. Po co one, na co one są, dlaczego? Kochani, pokochaj swój cień. Cień to wszystko, czego nie chcesz. Pięknie napisane. Aby inni o tobie wiedzieli. Jednak nie ma światła bez cienia. Każdy ma swój cień. Impulsywną, zranioną, smutną lub izolowaną część siebie, którą najczęściej staramy się ignorować lub zaprzeczać jej istnieniu. Ten cień obejmuje wszystkie elementy osobowości, które oparcie, uparcie lekceważymy, których się wstydzimy i które zwykle trzymamy w ukryciu niczym jakąś niebezpieczną broń. Cień reprezentuje również cechy Potępione u innych jako nie do zaakceptowania, których jednak boimy się odkryć w sobie. Większość z nas jest przekonana, że jesteśmy bezwartościowi i pełni wad, nie zasługując na to, by nas kochano takimi, jakimi jesteśmy. W rezultacie stajemy się mistrzami kamuflażu, próbując na różne sposoby maskować nasze niekorzystne cechy przed otoczeniem, a nawet przed sobą. Mamy nadzieję, że ukrywając bądź naprawiając nasze wady, zdobędziemy upragniony spokój, miłość, sukces i szczęście. Wciąż ignorując swój cień, często doświadczamy depresji i mamy poczucie, że jesteśmy nieszczęśliwi. Zewnętrzny świat zaczyna odzwierciedlać nasze wewnętrzne zmagania, przysparzając nam dalszych problemów, będących kolejną przyczyną kiepskiego samopoczucia. Zobaczcie, jak to niesamowite, że te dwie karty razem wyleciały. One sobie wyskoczyły. Słuchajcie, skleiły się. Ja podnosząc z ziemi myślałam, że podnoszę jedną, a tu podniosłam, podniosłam też drugą. Chodź tu, karto. Podniosłam też drugą. To jest po prostu, to jest też ta samoocena nasza. Akceptacja cienia znacznie poprawi nasz stan emocjonalny, umożliwiając odczuwanie miłości i współczucia do siebie i innych. Przepełnieni miłością i uznaniem dla siebie, zaczniemy automatycznie przecią- przyciągać cudowne doświadczenie miłości i uznania od innych osób. Za niezwykle pomocne pytanie uważam, za niezwykle pomoc, za niezwykle pomocne uważam poniższe pytanie, zaczerpnięte z książki Debbie Ford Efekt cienia, którą, którą zaletę doceniam u siebie najbardziej? W jaki sposób przejawiam tę zaletę? Jak wyglądają moje starania, aby inni wyraźnie ją dostrzegli? Co jest przeciwieństwem zalety, która mi się, która mi się u mnie najbardziej podoba? Gdzie, jak i u kogo dostrzegam tę zaletę? I ćwiczenie. Jeśli wybrałeś tę kartę, jesteś proszony o odważne stawianie czoła Twoim cieniom. Pamiętaj o tym, że zawsze jesteś kochany i że możesz przekazać tę miłość i światło Cierpiącym częścią Twojej osobowości. Zasługujesz na to, aby być szczęśliwym oraz na to, aby mieć przestrzeń dla wzrostu i ewolucji. Tego potrzebuje Twoja dusza. I teraz zadajcie pytanie mistrzom, nauczycielom, kto może otwiera Kroniki Akaszy, a kto nie, to zapraszam na kurs. Będzie kurs, kochani, w lutym, chyba w połowie lutego ruszymy, jeszcze dokładnie nie znam daty, ale jak macie ochotę, to piszcie na kurs Czas dla Duszy małpa gmail kropka com. Na kursie jest tylko dziesięć osób, kurs jest online przez aplikację Zoom, nagrania są nagrywane, spotkania są nagrywane. Także tak odbiegając od tematu, które mogę cechy spraw- które moje cechy sprawią, że nie czuję się wystarczająco dobry i nie zasługuję na to, by mnie kochać. Co powinienem wiedzieć lub zrobić, aby bezwarunkowo zaakceptować i pokochać siebie? Pokażcie mi proszę obraz, który mi wyjaśnia, jak naprawdę jestem kochany. Dobrze mi z tym, kim jestem. Jestem bezwarunkowo kochany i bez trudu akceptuję i kocham siebie takim, jakim jestem. Dokładnie, bo właśnie o to chodzi, żeby kochać siebie dokładnie, bezwarunkowo, takim, jakim jest się, ale jeszcze pracować ze sobą dodatkowo. Nie, że pokocham siebie, jak przepracuję to. No właśnie, ale jak pokochać siebie, to też nie jest takie proste. I wiecie co? Pokażę Wam coś. Na moim kanale, w playlistach jest coś takiego, zobaczcie. Jak sobie wejdziecie na YouTube, ciach. Wchodzimy sobie na YouTube, tu leciała sobie muzyczka, ciach, zaraz Wam to pokażę. Tu wchodzicie sobie na mój czas dla duszy, tak? Tu Wam się wyświetla czas dla duszy. Tu paluszkiem przesuwamy sobie w playlisty i z playlist wybieramy sobie, szukamy, szukamy, szukamy teraz. Gdzie są playlisty? Tu są playlisty medytacje. Wybieramy sobie medytacje i w medytacjach są dwie medytacje na pokochaj siebie. Pierwsza i druga. Tam też jest opowiadane, jak siebie pokochać. Kochani, naprawdę, uwierzcie mi, warto, warto do siebie mówić dobrze. Warto siebie kochać, bo to zmienia naszą energetykę. A cały świat, wszechświat, wszystko, co nas otacza, słuchajcie, nad nami, pod nami, po lewej, po prawej, jest energią. I te energie, te cząsteczki, one się zbijają. One się zbijają i przyciągają. Podobne przyciąga podobne. Takie samo przyciąga takie samo. I nie da się czekać na szczęście, czekać na miłość w momencie, kiedy my nienawidzimy i nie lubimy siebie.
Przyjrzyjcie się sobie. Popatrzcie też na te swoje cienie. Popatrzcie na te, na te cechy takie, które warto by było uzdrowić. Zobaczcie, skąd to się wzięło. Może gdzieś z dzieciństwa? Może gdzieś musieliście przybrać właśnie taką skórę grubą, żeby się chronić i bronić. I ta skóra do tej pory jest, jest nie do przebicia. Wszystko jest możliwe. Kochani, to jest taka obserwacja siebie. Jak coś w waszym życiu wam jest niewygodnie, to to obserwujcie. Obserwujcie to z takiej perspektywy, ja w tym nie uczestniczę. Jestem osobą trzecią, to nie jest moje. Ja zawsze sobie tak robię, wiecie? Wtedy przyglądam się temu, odtwarzam sobie te zdarzenia, wysłuchuję po raz setny tych samych ludzi, przypominam sobie te słowa. Czasami, kiedy nie mogę czegoś rozszyfrować, to próbuję wejść w rolę danej osoby. Próbuję w tą rolę wejść, wchodzę w tą rolę, nie próbuję. I czasami ktoś, kto powiedział mi coś, sobie myślę, kurczę, przecież ja pewnie w takim stresie czy, czy w takiej sytuacji, oj, to nawstawiałabym dużo więcej. Ja, będąc w takim momencie życia, uuu, pocisnęłabym. Wiecie, i wtedy jest łatwiej też. Łatwiej odpuścić, łatwiej przepracować coś. Ta praca, praca ze sobą. Przytulam Was, kochani, z całego serca. Życzę cudownej środy. Życzę Wam ciepła i słońca. Już tęsknię, po prostu tęsknię za ciepłem i za słoneczkiem. Pięknej środy, kochani. Magda.